Dobry wieczór, szczęść Boże, dzień dobry. Moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejny dzień, w środę, szóstego grudnia, w Świętego Mikołaja. Kochani, pomodlimy się oczywiście kompletom dzisiaj, tak jak to zawsze bywa w środę. Zapraszam Was teraz do tej pięknej modlitwy. Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu, Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Kochani, teraz rachunek sumienia. Chciałbym, żeby on był kontynuacją tego, co robiliśmy wczoraj. Kochani, w tym rachunku sumienia zróbcie jedną z dwóch rzeczy, w zależności od tego, jak to dzisiaj było. Jeżeli dzisiaj komuś rzeczywiście, tak jak was wczoraj prosiłem, pomogli, jeżeli żeście komuś pomogli, jak święty Mikołaj, to poproście Pana Boga o błogosławieństwo dla tego dzieła, które zrobiliście, żeby Pan Bóg to rozwijał. Podziękujcie Panu Bogu za to, nie wiem, spotkanie, dar, rozmowę. Po prostu dajcie Panu Bogu to, co się dzisiaj wydarzyło. A jeżeli może nic nie zrobiliście, może sobie wczoraj nawet coś obiecywaliście, ale nic z tego nie wyszło, to przeproście, że wasze serca może nie były gotowe na jakieś dobro. Albo jeżeli macie poczucie, że coś poszło nie tak, to nie tyle się oskarżajcie, ile poproście Pana Boga: Panie Boże, Ty to poprowadź. Panie Boże, Ty to swoim błogosławieństwem, swoimi dłońmi prowadź dalej. Mówiąc krótko, podsumujmy to, co dzisiaj zrobiliśmy w związku z naszą wczorajszą modlitwą.
Panie Jezu, który przyszedłeś na ten świat, aby szukać i ocalić to, co zginęło, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Chryste, który okazałeś swoją miłość, oddając życie za przyjaciół, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Panie Jezu, którego serce zostało przebite za nasze grzechy, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Nim kres nadejdzie jasności, błagamy Stwórco Wszechświata, byś nas otaczał opieką i chronił w swojej dobroci. Niech serca nawet uśpione przez sen czuwają przy Tobie, a kiedy zbudzi je zorza, niech Ciebie wielbią z weselem. Niech ciało zdrowiem się cieszy i duch gorliwość odnajdzie, a Ty swym światłem przenikaj głębokie nocy ciemności. O spraw to, Ojcze najlepszy, przez Syna Twego Chrystusa, co z Tobą w ducha jedności króluje w blasku na wieki. Amen. Boże, bądź moim obrońcą i warownią, która ocala. Panie, do Ciebie się uciekam, niech nigdy nie doznam zawodu. Wybaw mnie w sprawiedliwości Twojej, nakłoń ku mnie Twego ucha. Pośpiesz, aby mnie ocalić, bądź dla mnie skałą schronienia, warownią, która ocala. Ty bowiem jesteś moją skałą i twierdzą, kieruj mną i prowadź przez wzgląd na swe imię. Wydobądź z sieci zastawionej na mnie, bo Ty jesteś moją ucieczką. W ręce Twoje powierzam ducha mojego, Ty mnie odkupisz, Panie, wierny Boże. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Boże, bądź moim obrońcą i warownią, która ocala. Z głębokości wołam do Ciebie, Panie, o Panie, wysłuchaj głosu mego. Nachyl swe ucho na głos mojego błagania. Jeśli zachowasz pamięć o grzechach, Panie, Panie, któż się ostoi? Ale Ty udzielasz przebaczenia, aby Ci ze czcią służono. Pokładam nadzieję w Panu, dusza moja pokłada nadzieję w Jego słowie, dusza moja oczekuje Pana. Bardziej niż strażnicy poranka, niech Izrael wygląda Pana. U Pana jest bowiem łaska, u Niego obfite odkupienie. On odkupi Izraela ze wszystkich jego grzechów. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Z głębokości wołam do Ciebie, Panie. Fragment z listu do Efezjan. Nie grzeszcie, niech nad waszym gniewem nie zachodzi słońce, ani nie dawajcie miejsca diabłu.
W ręce Twoje, Panie, powierzam ducha mojego. W ręce Twoje, Panie, powierzam ducha mojego. Ty nas odkupiłeś, Panie Boże wierny, powierzam ducha mojego. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu. W ręce Twoje, Panie, powierzam ducha mojego. Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy, podczas snu nas osłaniaj, abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju. Teraz, o Panie, pozwól odejść swemu słudze w pokoju według słowa Twojego, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, któreś przygotował wobec wszystkich narodów. Światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy, podczas snu nas osłaniaj, abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, cichy i pokorny, dla Twoich naśladowców jarzmo, które nakładasz, jest słodkie, a ciężar lekki. Przyjmij nasze dążenia i prace w tym dniu spełnione i odnów przez odpoczynek nasze siły, abyśmy mogli lepiej Tobie służyć, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Noc spokojną i śmierć szczęśliwą niech nam da Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Matko Odkupiciela, z niewiast najsławniejsza, Gwiazdo morska do nieba ścieżko najprościejsza, Tyś jest przechodnią bramą do raju wiecznego, Tyś jedyną nadzieją człowieka grzesznego. Racz podźwignąć prosimy ludu padający, w grzechach swych uwikłany, powstać z nich pragnący. Tyś cudownie zrodziła światu Zbawiciela, Tyś sama wykarmiła Twego Stworzyciela. Panno przedtem i potem z świata podziwieniem, uczczona Gabriela wdzięcznym pozdrowieniem, racz się wstawić, o Panno, za nami grzesznymi, ratuj nas, opiekuj się sługami swoimi. Moi drodzy, jesteśmy pomodleni, pobłogosławieni, obdarowani dzisiaj. Na pewno święty Mikołaj za nami też się wstawia, kochani. Na pewno jakieś dobra nam wybłaguje, bo one wcześniej czy później do nas dotrą, nie bójcie się tego. Święty Mikołaj jest dobry w tym, co robi, naprawdę jest dobry. Kochani, śpijcie pięknie, śpijcie dobrze, jutro się widzimy, słyszymy, mam nadzieję, w kolejnych dniach. Serdecznie Was do tego zapraszam, a tymczasem dobranoc, dobrej nocy z Bogiem, pięknych, pięknych snów. Pa!